Cześć, siemanko, z tej strony Gold Monkey, a w dzisiejszym odcinku zagramy Escapistą. Escapist jest to rola impostorska, która ma dodatkową umiejętność teleportowania się w wybrane miejsce. Tak jak na filmiku, mogę sobie zaznaczyć dowolne miejsce i się w nie teleportować. Dobra, zbiegnijmy jak najszybciej na dół, ponieważ nie chcę się wywalić od Juggernauta czy Werewolfa. Szybko pójdę do O2. Jak zwykle intensywne fejkowanie tasków.
Hello there.
Okej, dobra, to ja pobiegnę w górę. Oj. Oby nie zbiegli w dół, bo jak zbiegną w dół, to mam mały przypał. Gdzie? Gdzie? Hamster HC, O2, Wojcik clear, Elite clear, Funky clear, jakieś info? Jaki info w grze czy coś? W pierwszej rundzie nic ciekawego się nie pojawiło, więc po prostu wam to przyspieszyłem. I cyk, teleporter postawiony. Dobra, światła to są zgaszone. Poczekam, aż cooldown mi minie. Pójdę na światła naprawić, żeby miał jakiekolwiek alibi. Dobra, za chwilę będę mógł go zabić. Oho, to co właśnie widzisz, to jest odbicie killa. Mógł to być Survivor, mogła to być ochrona Guarda, mógł to być ochrona Wardena, mogła to być ochrona Medyka. Możliwości jest wiele. Ale według mnie to mógł być Survivor. Ponieważ Medyk i Warden już by klikał guzik i się pytał, kto zabił, a Guardian Angel by raczej mnie odbił do śmierci. Chociaż nie wiem, jak jest w ustawieniach. O, mój impostor. No i Giant leży. Tepamy się. No i udajemy, że kluczyki robimy. Wcale nie podejrzane. Wybiegnijmy sobie z dropshipa. Tak jakby nic się nie stało. Na spokojnie. Odpalmy reaktor. Aha, nie odpalę. Gdzie? Gdzie? Office. Wojcik odbił mojego killa, więc pewnie Survivor. Ja z Zejetem z Kapibarą w O2. Fabix i Hamster z tego killa clear. Potwierdzam. Hamster, Wojcik clear. Ja tej pamiętywanki robiłem XD. Jeszcze infunkcji clear. Jakieś susy większe? Wojcik mógł mnie zabić, a nie zabił, więc chyba clear. Masz double shot? Nie. Czyli Turkuc, Wojcik i Malpa się nie clearują jako jedyni. Kapibara, Turkuc, Gold Monkey.
Czemu? Ja bym cię zabił. A nie zabiłem. Bym skipnął. Wspólniku, jak można zobaczyć, od niedawna dopiero nagrywam Among Us z modami. Wiem, że te filmy jeszcze nie są idealne, ale staram się jak mogę. Bardzo bym cię prosił, żebyś zasubskrybował mój kanał. Dla ciebie to ten guzik, a dla mnie to bardzo wiele. Z góry dzięki. Dobra, postawmy tutaj escapistę. Okej, pofejkujmy jakieś taski. W sumie nikogo nie ma, co tu fejkować. Dobra, fajnie jakbyśmy jakiegoś dubla dali. Kamery się świecą, to pójdźmy tam. Tutaj mały wybiega. Teraz byłby idealny moment na dubla. Szkoda, że mam jeszcze cooldown. W sumie obydwoje pewnie mamy cooldown. Chodź, chodź. Może jeszcze dubla zrobimy. Dobra. Kurde, nie ma. Dobra, to ja zabijam. O Boże. Prawie by mnie przyłapali. Dobra, no to sobie tu na spokojnie zwentujmy. Światła są jeszcze zgaszone. Ja nic nie wiem o żadnym ciele. Dobra. Czy on idzie zrobić trzeciego selfa właśnie? Nie, nie idź zrobić trzeciego selfa. Proszę cię, nie. Hamster, Wojcik, Zejter i Kapibara clear. No to bait w takim razie. Matt, Hamster, Wojcik, Zejter clear. Ja mogę tylko powiedzieć, że ciało stare i to nie self. Możliwe, że bait. A Zejter cicho coś siedzi. Światła naprawiałem, Gold może potwierdzić. A jak stare to ok. Prawda. Ja bym chyba Turkuca wywalił. Skip, niech mi jeszcze się Kapibara wyspowiada. Wiecie co, najprawdopodobniej mamy glitcha i jednego impostora. Dajmy im się pozabijać. Musimy przyspieszyć zabijanie. Tasków już niewiele zostało, a graczy za to wiele zostało. Niestety neutral niezbyt killuje. Możliwe, że już odwaliliśmy neutrala, co byłoby w tym przypadku dla nas złą informacją, bo i tak się trzymamy razem, a neutral pomógłby nam w killowaniu innych graczy.
Kapibara out. Czemu? Kapibara clear. To neu killing impostor traitor.
Say what?
Przeprosić za trochę dziwny głos, ale mam lekki katar i trochę głos mi się przez to zmienił. Przepraszam, niestety nic na to nie poradzę. W następnych filmach już powinno być normalnie. Pa!